Może mi się brzmienie nie podoba, może mi się dobór dźwięków nie podoba i generalnie wszystko w tych bitach mi się nie podoba, ale trzeba przyznać, że kurwa, no, kto jak to, ale oni naprawdę potrafią robić papier na tych kurwa artystach, nie? Także za to szanuję, za hustling. Nie muszę jakby szanować jakby wiesz, bitów i tak dalej, ale za fakt hustle i robienia tylu bitów, kurwa, i napierdalania forsy na tym, to szacunek. I jakby to też nie jest personalnie nic, po prostu mi się te bity, kurwa, nie podobają. Kto to Masny Jim?
I właśnie słuchając takiej Mratirenti powinniście z Paluchem połączyć siły, żeby pokazać, że choć się nienawidzicie, to staniecie w obronie muzyki i SRC.
To jest Adams. <laughs> A co ja jestem pierdolnięty?
Untrudne XD.
Że ja będę kurwa Marty Renty disował?
Master Jim.
Welcome to the Crack House.
Leciałem po bandzie, po łuku chciałem znów bardziej zajarać se gandzie, a dobra wena znów najdzie.
<laughs> Ja pierdolę.
Znowu problem masz z tym hajsem, ona z innym jest fagasem. Znowu wkurwia mnie sąsiadka, ta pierdolona wariatka. Ona miała blond włosy, które ganiał wiatr, uśmiech fajny dosyć,
Ej, dobra, to jest pojebane, stary, że Crackhouse, stary, praktycznie wszystko na tej samej linii melodycznej i to brzmi, stary, jakby zaraz miał wlecieć refren i teraz moim gangiem lecę tu, moim gangiem. Kurwa, dosłownie i masz, chłopie, w głowie, że już wlatuje ta sama linia melodyczna, stary, nie?
szczery jak ja. Mogła mnie uratować, no bo zmienił mnie świat.
Ja pierdolę, to jest niesamowite, nie? I mama Leo, mama Leo. <laughs>
Tyle się wydarzyło, teraz został mi gang. Cztery drinki z lodem, piję za skład i do rana ogień.
Ja pierdolę.
Nie idę spać, ona cargo spodnie, jak modelka, puszcza oko do mnie, ratatata.
Mocne.
Leca dur, zaroby do dymy w chuj. Leca dur, wakacje są masne w ciul. Leca dur, zaroby do dymy w chuj. Leca dur, wakacje są masne w ciul.
No banger, widzowie, banger.
Wszystko wraca jak bumerang, choć minęły już 2 lata. Ledwo co wjechała wena, znów się pruje jakaś szmata. U nas się niewiele zmienia, trzeba mordo zapierdalać. Taka jest sukcesu cena, wie to każda kominiara. Ona miała blond włosy, które ganiał wiatr, uśmiech fajny dosyć, szczery jak ja.
Masny wciul.
Mogła mnie uratować, no bo zmienił mnie świat. Tyle się
Ej, ale to jest masno reaktywacja, ale Masny Ben wie o tym, że jest reaktywacja, czy oni po prostu sobie robią reaktywację i Masny Ben nawet nie wie, co się odpierdala? Ciekawi mnie to.
wydarzyło, teraz został mi gang. Cztery drinki z lodem, piję za
To musi być chyba wybryk mojej
Krajkowaty, dzięki Atypowy.
skład i do rana ogień.
wyobraźni, bo nie ma chuja, że to są prawdziwe
Nie idę spać,
To nie reaktywacja, to tylko nuta?
piosenki. Nie ma opcji, że tak chujowe piosenki
Aha, okej.
ona cargo spodnie, jak modelka, puszcza oko Do mnie ratatata.
istnieją naprawdę.
Leca dur, zarobię do dymy w chuj. Leca dur, wakacje są masne w
Ale on mówi, że pa! Leca dur, zaro będą dymy w chuj i w tle kurwa je masno. <laughs> Ale dymy.
Dymy w chuj.
Leca dur.
Dur, wakacje są masne w ciul. Leca dur, zarobię do dymy w chuj. Leca dur, wakacje są masne w ciul.
Leca dur, to je masno w ciul. No zajebiste, no na pewno lepsze, kurwa. Stare, tu zwrotki są lepsze niż na tej Marty Renty, kurwa tej, Martini. Nie, przepraszam, Margarita. <laughs> Kurwa, Diabola. Poproszę Diabolo, kurwa, z sosem czosnkowym.